Witam na piaskach. E, dzisiaj wykonamy misję odnalezienie domu Shei-vara. Według tego ekranu zadań mamy wejść na piaski od północy, podobnie jak doradzał nam e, Hermit, i przejść mniej więcej tą trasą tutaj, otwierając ten most i wchodząc do Shei-vara. Ale ja mówię, że to jest bez sensu, bo dużo łatwiej jest przejść tędy i, i, i tutaj sobie prześlizgnąć się. Co prawda omijamy czujkę tą, która tutaj jest, dość mocna, ale w obecnym momencie gry nie stanowi dla nas żadnego problemu, więc po prostu dużo szybciej, łatwiej i może niebezpiecznie, ale, ale szybciej i łatwiej jest przejść tędy.
Cokolwiek powiesz.
Tak?
Ech, o piaskach można by mówić naprawdę dużo. E,
Tak. Tak?
tym, co jest na nich ciekawe, no to, to jest to, że są tutaj trzy klany orków.
Cokolwiek powiesz.
Oczywiście wszystkie orki się lubią i wszystkie orki nie lubią nas. E, tutaj mam właśnie klan Khamsy e, i orki nie lubią nas do momentu, aż e, do momentu, aż porozmawiamy z Shei-varem.
Gin, potworze!
E, I wtedy tylko oczywiście ci z klanu Shei-var będą nas lubić, ale nie będą nam pomagać w walce, więc
Co mam odnaleźć?
Idź tu, idź tam.
nie jest, nie jest za dużo tych, tych dobrych rzeczy.
Nudzi mnie. W porządku.
Dobra, tutaj, tutaj jak widzimy są właśnie Shei-varowie.
Idź tu, idź tam. Nudzi mnie to.
To, to dość mocni wojownicy, ale to nie jest coś, czego moja drużyna nie mogłaby spokojnie pokonać.
To łatwe.
Naprawdę. Są na tyle silni, że, że, że bezproblemowo że be, bezproblemowo sobie dadzą radę. No, wiadomo, jest jasnowidz, ale, ale mimo wszystko sobie da, dają radę. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o walkę z Shei-varami. Jest z nich obsydian. Co ciekawe, jeśli gra się w multiplayer, no to z każdego orka jest neolit, oczywiście mówię o H G modzie.
Tak.
I wtedy oczywiście można dużą kasę zebrać za, za, za to zabijanie,
Cokolwiek powiesz.
Tak?
za zabijanie tych, e, za zabijanie orków i dlatego dużo czasu się spędza e, właśnie tutaj na piaskach.
Niezbyt miłe, ale musi.
Co jest trochę nudne, bo głównie to tutaj ciosy w plecy się zadaje w głowę i wtedy to dość fajnie wychodzi.
Idź tu, idź tam. Nudzi mnie to.
Dobra, ale możemy sobie iść dalej. E, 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 możemy iść dalej do, do, do Shei-vara.
Nie lubię takich spacerów, ale jeśli to konieczne.
Mm, tak, no tutaj jest jego baza.
Tak?
Jest również taka dość bardzo rozbudowana misja, w której trzeba zaprowadzić pustelnika, Hermita do Shei-vara, a potem jeszcze tutaj iść i zabić coś tam, już nie pamiętam co, ale nie będę wam przytaczał tych, tak, tych misji tak bardzo, no bo to trochę...
Idź tu, idź tam. Nudzi mnie to. Zrobione.
No, bo może lepiej nie, no.
Drodze.
Ale jak widać, rozbiliśmy jedną czujkę.
Zrobione.
E, Zabiliśmy paru orków. Oj, od, odejdź na ja. Zabiliśmy paru orków i mniej więcej to jest <clears throat> koniec, koniec tego, co nam mogą piaski yy, dać. Yy, w tym akurat momencie. Yy, no, zdychaj. Nie mam siły, nie chcę już rzucać, no bo po prostu, o, proszę, jak już szybko żre. Bo po prostu nie, nie chcę, nie chcę, nie chcę mu tej siły.
Nie mogę dłużej biec.
Mm, po prostu mi się nie chciało, co ja gadam.
Rozumiem.
Dobra, jesteśmy. Misja jest wykonana, możemy wchodzić do Shei-vara.
Będzie źle.
Zobaczymy, co nam powie.
Jak długo muszę biec?
Jestem bardzo ciekaw.
Jestem taka zmęczona.
No szybciej, Zak. Dziękuję. I jesteśmy w wiosce orków. Jak widać, tutaj dużo się dzieje, ci się okładają pięściami. Ciekawe, który wygra. Żaden. Tutaj stoi sobie y, łuczniczka y, orków z gołymi cyckami, ale cóż. Tutaj jasnowic, jakieś nietoperze, no i takie tam, takie tam rzeczy. Dobra, ale no witaj, Shei-varze. Wiesz coś o Airy? Ciekawe.
Czemu tu przychodzić? Zaraz być ci bardzo, bardzo przykro. Ty żyjesz, żyjesz w wiosce, wioska jest daleko. Shei-vara nie obchodzi wioska. Czemu, czemu obchodzi cię Shei-var?
To bardzo prosta sprawa. Chciałbym, żebyś uwolnił dziewczynę przyprowadzoną przez gobliny. Jeżeli żądasz okupu, podaj swoją cenę.
Shei-var nie potrzebować twojego okup, okup. Sami chcieć użyć tej dziewczyny jako okup, okup. Człowiek demon przychodzić z północnych szczytów. Zły, straszny, łapać orki, zabierać ze sobą. Shei-var myślał, myślał i zdecydować. Jeśli demon dostać dziewczynę, być mniej zły.
Skoro tak, wezmę więźnia siłą. Jeśli o mnie słyszałeś, musisz wiedzieć, kim jestem.
Shei-var cię zna. Wybraniec, wybraniec. Shei-var ukryć dziewczynę, więc ty jej nie znaleźć. Zacząć siłą, dziewczyna wielka krzywda. Tego chcieć?
Nie, czekaj! Co jeśli demon przestanie was kłopotać? Czy wtedy wypuścisz dziewczynę?
Powiedziałeś, że nie obchodzą cię ludzie, mam rację?
Człowieku, ty rozśmieszać, rozśmieszać, Shei-var. Demon mocny, ty słaby. Mówić, że możesz pokonać demon, demon? Nie wierzę ci.
Czemu mnie nie poddasz próbie? Chcesz, bym pokonał najsilniejszego z twoich wojowników?
Ja sam potrzebować, potrzebować moich wojownik. Chcieć pokazać, jak silny jesteś? Ty otworzyć kufer ogra u tundry i przynieść wszystko, co znaleźć. Orki kadru kary i kamsy kamsy lubić u tundry, bo on być bogaty. Jeśli on być biedny, karu i kamsy słuchać mnie. Ja być wtedy bogaty w piaski. Ale to być trudne, trudne. U tundry wielki, wielki brat w rodzinie. Być jeszcze bracia bliźniacy. Bir i Gim. Każdy ogr mieć kufer, kufer i wymieniać się kluczami. Żeby otworzyć kufer u tundry, musieć najpierw, najpierw przeszukać kufer Byra, a potem zajrzeć, zajrzeć w kufer Gima. Ty pokonać u tundry, ty przyjść tutaj, tutaj. Ja powiedzieć ci, gdzie znaleźć demon, demon.
Tak więc wszystko rozchodzi się o pieniądze, pieniądze. Tak, Shei-varze. Ale tutaj muszę przyznać, że misja sama sama w sobie jest ciekawa, ale... Mm, Shei-var, głos jest, ma dość fajny, tylko jest trochę małe, lekkie niedopracowanie, bo jak widzimy tutaj mówił, yy, powtarzał dwa słowa dwa razy, czyli tam demon, demon, coś tam, coś tam, u, u tundry, u tundry, nie? A tutaj jeśli yy, pogadamy z Eilą Sandwoman, która nie jest, co dziwne, co to ona tu robi w ogóle w obozie orków i czemu jej imię jest nieprzetłumaczone. No oczywiście Rind Łucznik akurat jest przetłumaczony, ale Naya Secretive też nie jest przetłumaczona i, i Ayla Sandwoman, czyli Piaskowa Pani, też jest nieprzetłumaczona. Ale możemy z nią, możemy ją poznać. I oczywiście Shei-var nam w tym pomoże, bo jakże. Szybciej, Shei-var.
O, piaskowa pani. Mówiłaś, że ludzie z wioski to tchu, tchórze, że nikt nie przyjdzie, a ten jeden przyszedł, chce rozma- rozmawiać z tobą.
Hmm, więc to ty jesteś tym wybrańcem. Orkowie mówili mi o tobie, ale zupełnie inaczej sobie ciebie wyobrażałam.
A mi nikt nie powiedział o tobie. Jak to się stało, że trzymasz z orkami?
Mam na imię Eila. Uciekłam z wioski dawno, dawno temu, żeby udać się na służbę do wiedźmy. Lecz ta pyszałkowata kobieta powiedziała, że nie nadaje się na jej uczennicę. Wtedy chciałam wstąpić do rozbójników, ale było tak samo jak poprzednio. Ach, ta złośliwa kocico naczelniczka. Na szczęście Czerwonogłowy wspomniał wodzowi Shei-var o mnie.
On jest prawdziwym orkiem, ale mogę się u niego czegoś nauczyć.
To znaczy, że przybyłaś tu, żeby pobierać od niego nauki?
Tak jak widzisz, orkowie nazwali mnie piaskową panią, lecz ja nie przyjmuję od nich żadnych innych bredni. Jasnowidz uczy mnie magii, a ja w zamian walczę dla niego. Plemię Shei-var ma wielu wrogów. Tak więc Czerwonogłowy dał mi dobrą radę. Jeśli go zobaczysz, powiedz mu cześć ode mnie.
E, jak to mam rozumieć? Znaczy, my się rzeczywiście już spotkaliśmy, ale nigdy więcej już go nie widziałem.
Oj, ludzie, chodźcie, porozmawiacie później. A teraz chciałem za zamienić z tobą słówko. Upa uparta. Wybraniec chce robić dla mnie inte interesy. Jeśli potrzebuje, ty mu po pomożesz. Daję ci zezwolenie.
Tak, dokładnie tak. Możemy zabrać Eilę Sandumen ze sobą. Ale to, o czym mówiłem o Shei-varze, czyli na początku mówił demon, demon, czyli się powtarzał, a teraz tutaj się zacina, tak jakby się jąkał, więc to jest trochę, trochę niekonsekwencja ze strony tłumaczy. No, to zabieramy Eilę. Ciekawe, co nam powie.
To niebezpieczne, a ja nie będę ryzykowała niepotrzebnie, udając się na piaski z takim motłochem.
Jakim motłochem? Jest nas tylko trójka.
No to ze mną będzie czwórka, a cztery osoby to dla mnie już prawdziwy tłok.
Oczywiście nie możemy wziąć więcej ludzi. <clears throat> Tak więc to, co zrobimy, to udamy się do wioski, żeby wyrzucić łucznika. No bo Eila, jak już mówiła, jest czarodziejką, a raczej czarownicą, raczej wiedźmą. Ugh. Więc porównamy sobie Naję z Eilą i zobaczymy, która jest lepsza. I weźmiemy lepszą do drużyny. <laughs> No, to do wioski, wyrzucę łucznika i spotkamy się z powrotem u Shei-vara. Dobra, jesteśmy już z samą Nają, więc zabierzemy Eilę, zobaczymy jak... No, zobaczymy, co powie.
Szczerze, nawet jeśli Shei-var mnie nie puści, i tak pójdę z tobą na piaski. Orkowie nie są źli na swój sposób, ale mi brakuje ludzi.
Mam nadzieję, że możesz udowodnić, że Jasnowidz naprawdę nauczył cię magii.
Wciąż żyję. Czy to ci nie wystarczy za dowód?
Hmm, wystarczający argument. Czekaj na mnie w pobliżu bram.
Genialny argument, dobra. Eee, dobra, świetnie. To zabraliśmy sobie Eilę. A co nam mm, powie, jeśli będziemy chcieli ją zostawić?
Słuchaj, Eila, wątpię, żeby Shei-varowi spodobał się pomysł twojego odejścia ze mną. Może nie powinniśmy go denerwować.
Masz rację. Nie myślałam o tym. W takim razie pozostanę dzisiaj w osadzie.
No i w ten sposób. Dobra, teraz jeszcze oczywiście pokażę wam kwestię, jaką Ayla mówi, gdy ją próbujemy ponownie zwerbować do drużyny. I to będzie na tyle, jeśli chodzi o kwestię Ayli.
Czy nadal życzysz sobie, żebym została w osadzie?
Z drugiej jednak strony potrzebuję twojej magii.
No więc w czym problem? Jestem chętna i gotowa.
No, takich kobiet potrze-, takie kobiety są bardzo potrzebne, chętne i gotowe. <laughs> Dobra, ale zobaczmy. Na... Oczywiście uzbrojenie, <laughs> pożal się Boże. Rozbierzemy ją. Jak widać, bardzo skąpe ma to ubranie. Naprawdę, ale <laughs> to nie jest ważne. Dobra, jak widać, tutaj nic nie widzimy. Dobra, tutaj. <clears throat> Co można zobaczyć? Jej doświadczenie to siedemset czterdzieści siedem, gdy Naya przez ten czas zdążyła zdobyć doświadczenia siedem tysięcy, więc Ayla już na starcie ma dziesięć razy mniej doświadczenia od, od Nai, więc to jest straszna porażka z jej strony. Oczywiście, skoro już przyłączamy tą Aylę tak późno w grze, więc powinna być mocniejsza odrobinę niż, niż, niż tyle. Jak widać, sześćdziesiąt wigoru i trzydzieści siedem zdrowia, no to w porównaniu do Nai to jest kpina. Cóż, statystyki. Ayla jest słabą magiczką właściwie z tego, co tutaj można zaobserwować. Lepiej by się sprawdzała jako, yy, jako łuczniczka, ale, ale nie przebije w żaden sposób naszego mistrza Rinta, więc nie jest, nie jest taka dobra, no. Tutaj ma jeszcze magię ognia wykupioną, no to cóż. No taka jest prawda, że Ayla... Właściwie jeśli byłaby mniej więcej, jeśli miałbym wybierać między Nają a Aylą, wybrałbym Naję, ale jeśli miałbym wybierać między Aylą a Rintem, no to już musiałbym się bardziej zastanowić, gdyż, gdyż, no nie wiem, po prostu fajnie jest mieć dwie kobiety w drużynie. <laughs> Nie, nie, żartuję, ale, ale yy, nie wiem, no Ayla nie jest zła. Cóż, cały jej wkład w, w naszą podróż będzie te parę czarów, jej zbroja, co przełoży się na parę tysięcy złotych monet. No i tyle będzie, tyle, tyle, tyle o Ayli. No, a resztę zobaczymy w następnym odcinku. Na razie.